Powiedział Abba Izydor: jeżeli szukasz Królestwa Niebieskiego, to wzgardź bogactwem, a pracuj dla Bożej zapłaty. No, czyli, prawda, to jest to, co wiadomo, że słowo, którego ja tak strasznie nie lubię, to jest wartości, prawda? Bezosobowe słowo, które zastępuje czasami myśl o Bogu. Ale tutaj trochę trudno inaczej to wyrazić, dlatego że Abba Izydor też nie wspomniał wyraźnie o Bogu. Jemu chodzi o to, żeby pogardzać wartościami doczesnymi, a pracować dla Bożej zapłaty, czyli dla zbawienia. Powiedział także, nie możesz żyć po Bożemu ty, który kochasz rozkosze i pieniądze. Czyli chcesz mieć przyjemności wszelkie, no w tym także oczywiście przyjemności stołu, ale nie tylko. No i chcesz mieć środki do nabycia tych przyjemności. Oczywiście, że jeżeli człowiek kocha, jak to Abba Izydor mówi, rozkosze i pieniądze, to żyje sercem w tym, co kocha, czyli żyje sercem na tym świecie. A o tamtym zaledwie myśli jako o jakiejś możliwości, co to może kiedyś, prawda? Jeszcze zdążymy o tym pomyśleć. To jest diametralnie przeciwne tej właśnie ostatnio czytanej w kaplicy Ewangelii o sprzedaniu wszystkiego, co się ma, żeby zyskać Królestwo Boże. Święta Teresa Wielka mówiła, że ludzie czasami chcieliby się zbawić przez sen. To znaczy leżą sobie wygodnie i niech zbawienie przyjdzie samo, a oni sobie śpią. Powiedział także, jeśli pilnie przestrzegacie postów, nie nadymajcie się z tego powodu, a gdybyście się mieli pysznić, to już raczej jedzcie mięso, bo pożyteczniej jest człowiekowi jeść mięso, niż pysznić się i nadymać. No, na pustyni egipskiej jeść mięso to już była to najniższy upadek. To już jest człowiek, który naprawdę nie ma żadnej ascezy, a skoro nie ma żadnej ascezy, to co on tu robi, prawda? Otóż okazuje się, i to cały nurt myśli ojców idzie właśnie, płynie tą drogą, że są sprawy jeszcze ważniejsze i że najgorszy nawet brak ascezy, czy takich jakichś, prawda, zewnętrznych cech mnicha, to jest jeszcze i tak lepiej niż pysznić się i nadymać. Pamiętamy oczywiście, że święty Benedykt przejął to przekonanie od ojców, właśnie to przekonanie, a nie ten inny nurt, który prowadził do bezgranicznego i czasami już zupełnie skrajnego właśnie oddawania się trudnościom fizycznym i cielesnym. Święty Benedykt przejął ten nurt i raz, że wszystkim ustala jakiś takie, chociaż bardzo ostrożnie, ogólny poziom wyżywienia i pracy, a dwa, że wyraźnie mówi w rozdziale siódmym, że jednym ze stopni pokory jest niewyróżnianie się z tłumu. Oczywiście nam dzisiaj o tym nie ma sensu tak mówić, jak było sens mówić o tym kiedyś dawniej. My na ogół w naszych czasach tej pokusy nie cierpimy, żeby się wyróżniać swoją ascezą. Jeżeli ktoś taką pokusę cierpi, to niech sobie właśnie przeczyta ósmy stopień pokory i niech sobie przeczyta apoftegmaty Ojców Pustyni, gdzie Abba Izydor wyraźnie mówi, że pożyteczniej, pożyteczniej jest człowiekowi jeść mięso, niż pysznić się i nadymać. Powiedział także, jeżeli szukasz zbawienia, rób to, co do niego prowadzi. Jeszcze raz ten, ta sama myśl, która przed chwilą tutaj była właśnie o tym, że nie możemy się zbawiać bezczynnie, że jednak jakaś współpraca z łaską musi być. No dobrze, ale przecież zbawienie jest łaską. Nie szkodzi, ale my z tą łaską musimy współpracować. To już nieraz mówiłyśmy o tym i to wiadomo, że nikt do tej pory jeszcze nie, nie ustalił dokładnie granicy między działaniem łaski a działaniem naszym. Bardzo możliwe, że ta granica też przebiega indywidualnie i nie u wszystkich tak samo, ale ilekroć ktoś się silił na to, no to bardzo zawsze wpadał w niebezpieczne jakieś mm, pojęcia. Ten pan, który wczoraj tu przyszedł i szukał konsultacji, zaczął od tego, że skoro człowiek jest grzeszny, to wszystko, co robi, jest grzechem.
No owszem, była taka teza w chrześcijaństwie. Luter, Kalwin głosili coś w tym rodzaju. My tak nie sądzimy, dlatego że inaczej to Bóg nie byłby w ogóle sprawiedliwy, ani odrobinę. Jakaś, jakaś część przynajmniej, i to też jeszcze pod działaniem łaski oczywiście, ale jakaś część naszej współpracy musi być. Inaczej to byśmy właśnie tylko spali i czekali, aż nas Pan Bóg sam zbawi. Ojcowie byli innego zdania. Jeżeli szukasz zbawienia, rób to, co do niego prowadzi. Postępuj tak, a nie inaczej.